Adres i numer telefonu znalazłem w sieci. Niestety nie było możliwości rezerwacji online. Trochę to dziwne w naszych czasach, ale skusiła mnie mała odległość do firmy, którą miałem odwiedzić. Hotel Elisee, słucham. Dzień dobry. Chciałbym zarezerwować pokój dla jednej osoby na dwudziestego piątego listopada. Dobrze pan trafił. Mamy właśnie promocję. Koszt pokoju w tym dniu to tylko dziesięć dolarów. Przecież to prawie darmo, pomyślałem. dziesięć dolarów? Czy dobrze usłyszałem? Tak, proszę pana. Tylko tyle. Jest pan naszym tysięcznym gościem w tym roku, stąd taka cena. Pobieramy tylko opłatę administracyjną. W takim razie chętnie skorzystam. Po podaniu niezbędnych danych recepcjonista potwierdził rezerwację. Po kilku dniach podjechałem pod hotel. Parterowy budynek, jakieś sto metrów za ostatnimi na tej ulicy zabudowaniami. Lata świetności miał już za sobą. Tu i tam spod tynku widać było cegły, ale mimo to zaryzykowałem. Zawsze przecież mogę zrezygnować i poszukać czegoś innego. A cena kusiła. Wszedłem do środka. Uderzyła mnie nienaturalna cisza, jakbym wraz z zamknięciem drzwi odciął się zupełnie od świata zewnętrznego. Za podniszczonym kontuarem stał młody mężczyzna w nieskazitelnie białej koszuli. Jednak jego twarz, mimo firmowego uśmiechu, zdradzała olbrzymie napięcie. Witam pana. Pokój już czeka, prawie wykrzyknął. Skąd on wie, że ja to ja? Nie ma innych gości, czy co? Byłem zbyt zmęczony podróżą, by to roztrząsać. Mężczyzna wcisnął mi do ręki klucz i wskazał koniec korytarza. Drugie drzwi na lewo, powiedział. Poszedłem we wskazanym kierunku i kiedy włożyłem klucz do dziurki, usłyszałem za sobą jakiś hałas. Recepcjonista rzucił się do drzwi wyjściowych i zanim zdążyłem zrobić cokolwiek, zniknął za nimi, zostawiając mnie samego. Wszedłem do pokoju. Nie oczekiwałem cudów, ale tego się nie spodziewałem. Ze ścian odłaziła wyblakła tapeta. Dywan w kolorze, którego nikt by już nie odgadł. Miał więcej dziur niż szwajcarski ser. Przez czarną od brudu szybę niewiele było widać. Na stojące w rogu łóżko wolałem nawet nie patrzeć. Wróciłem do recepcji, postawiłem walizkę i podszedłem do drzwi wejściowych, by rozejrzeć się za recepcjonistą. Były zamknięte na klucz. Szarpnąłem je kilka razy, bez skutku. Ruszyłem na poszukiwanie innego wyjścia, w myślach układając przemowę, jaką uraczę tego pajaca, który wybiegł stąd, zatrzaskując drzwi. Po chwili znalazłem tylne wyjście, ale było tak samo zamknięte, jak frontowe. Wróciłem do recepcji i usiadłem na zakurzonej kanapie. Pewnie koleś zaraz wróci, już ja go opierdolę.
Mijały minuty, ale nikt nie nadchodził. Z wnętrza budynku nie dobiegał żaden, nawet najmniejszy odgłos. Zaczęło się robić coraz później, w dodatku mimo listopadowej pogody było duszno. Okna okazały się tak samo zamknięte, jak i drzwi. Co więcej, przez żadne z kilkunastu, które sprawdziłem, nie było widać zupełnie nic. Te jesienne mgły. Duchota robiła się jednak coraz większa, a facet nie wracał. Trudno, pomyślałem. Wybiję któreś okno. Nie będę tu siedział nie wiadomo ile. Niech recepcjonista się martwi. Podniosłem kosz na śmieci stojący w rogu i podszedłem do najbliższego okna. Wziąłem zamach i uderzyłem z całej siły. I jeszcze raz. I jeszcze. Nie wiem, ile razy waliłem w szybę. Ogarnął mnie jakiś irracjonalny lęk, że zostanę tu na zawsze. W końcu szyba pękła. Oczyściłem ramię z resztek szkła i wydostałem się na zewnątrz. Mgła była tak gęsta, że ledwo widziałem koniec mojej wyciągniętej ręki. Co teraz? Zacząłem w myślach odtwarzać drogę, jaką tu przyjechałem. Ostatnim budynkiem na ulicy był bar. Potem już tylko jakieś nieużytki, no i hotel. Skierowałem się w lewo po asfalcie, który bardziej wyczułem pod stopami, niż go widziałem. Nagle potknąłem się o coś. Przyłożyłem głową w asfalt. Przez chwilę zrobiło mi się ciemno, ale szybko się pozbierałem. Nogi zaplątały mi się w jakąś szmatę, w której rozpoznałem białą, czystą, ale podartą koszulę. Jakby ktoś zerwał ją z siebie w pośpiechu. Ruszyłem dalej. Po kilku minutach zamajaczyła przede mną bryła budynku. To chyba był ten bar. No, tu przynajmniej ktoś na pewno będzie. Pchnąłem drzwi i wszedłem do recepcji mojego hotelu. Przecież wyszedłem stąd oknem. Stałem przez chwilę, próbując zebrać myśli. Przy kontuarze zobaczyłem swoją walizkę. No jasne. Przy upadku musiałem stracić poczucie kierunku i zamiast do sklepu wróciłem do hotelu. Ale przecież drzwi były zamknięte. Pewnie to łajza recepcjonista wrócił w międzyczasie. Krzyknąłem głośno, ale odpowiedziało mi tylko echo. Trzy mu w cztery, niech się chowa. I tak tu nie zostanę. Wziąłem walizkę i wyszedłem na ulicę. Tym razem szedłem jeszcze wolniej, starając się wypatrzeć we mgle ewentualne przeszkody. Po chwili dotarłem do baru. Nie, to niemożliwe. Znowu stałem przed hotelem. Przez kolejne kilka godzin próbowałem iść w różnych kierunkach. Zawsze po chwili docierałem do hotelu. To musi być sen. Zaraz się obudzę i wszystko będzie w porządku. Niestety, wszedłem do recepcji.
Nigdzie ani śladu faceta. W ogóle nikogo. Podniosłem słuchawkę telefonu. Głucho. Zacząłem przetrząsać biurko w poszukiwaniu czegokolwiek, co mogłoby mi pomóc. Otwierałem kolejną szufladę, gdy dźwięk dzwonka sprawił, że aż podskoczyłem. Złapałem nerwowo słuchawkę. Halo? Halo? Dzień dobry. Czy to hotel? Proszę posłuchać, jestem tu uwięziony. Nie mogę się wydostać. Proszę zawiadomić policję. W tym momencie połączenie zostało zerwane. Telefon znowu był głuchy. Nie wiem, ile czasu spędziłem w tym hotelu, ale nie odczuwałem głodu, pragnienia, ani nie chciało mi się spać. Czas płynął jakby obok mnie. Zacząłem snuć się po pokojach, ale w żadnym nie było nic, co byłoby warte uwagi. Usiadłem przy biurku i po raz pierwszy w życiu zupełnie nie wiedziałem, co mam zrobić. Bezsensownie wpatrywałem się w przyklejoną do biurka karteczkę z napisem „Daj mu klucz”. Nagle zadzwonił telefon. Dzień dobry, ja w sprawie pokoju. Proszę się nie rozłączać. Proszę posłuchać. Zostałem tu uwięziony. Nie wiem jak, ale... Usłyszałem tylko jakieś trzaski i w słuchawce znów zapadła cisza. Do cholery, mam dwadzieścia osiem lat. Czy mam spędzić tu resztę życia? Czy ja w ogóle jeszcze żyję? Nagle do głowy wpadła mi pewna myśl. Usiadłem w fotelu. Telefon postawiłem przed sobą. Po jakimś czasie usłyszałem dzwonek. Hotel Elisee, słucham, powiedziałem spokojnie. Dzień dobry. Czy macie państwo wolne pokoje? Tak, oczywiście. W takim razie chciałbym zarezerwować jeden na najbliższy poniedziałek, na jedną osobę. Dobrze pan trafił. Mamy właśnie promocję na ten dzień. Koszt pokoju w tym dniu to tylko dziesięć dolarów. Jest pan naszym tysięcznym gościem w tym roku, stąd taka cena. Pobieramy tylko opłatę administracyjną. Prawie usłyszałem, jak facet po drugiej stronie linii się uśmiechnął. W takim razie proszę zarezerwować. Nie wiedziałem, kiedy będzie poniedziałek, ale plan miałem gotowy. Zamiotłem recepcję, zrobiłem porządek na biurku, przytachałem nawet kwiatek w doniczce, znaleziony w jednym z pokoi, byleby tylko wnętrze wzbudzało choć minimum zaufania. Z walizki wyjąłem świeżą koszulę, przebrałem się, usiadłem i czekałem. Mężczyzna wszedł szybkim krokiem, podszedł do kontuaru, omiótł wzrokiem recepcję.
Nie wygląda to zbyt luksusowo. Mam nadzieję, że pokoje są w lepszym stanie. Oczywiście. A dla pana mamy nasz apartament, skłamałem gładko. W takim razie chciałbym go najpierw obejrzeć. Wszystko szło strasznie nie tak. Czułem to jakoś, choć nie potrafiłem tego sprecyzować. Mój wzrok padł na karteczkę. Daj mu klucz. No jasne. Proszę, oto klucz. Drugie drzwi na lewo. Proszę się rozejrzeć. Nie wiedziałem, co się stało. Dopiero po chwili uzmysłowiłem sobie, że znów słyszę z zewnątrz odgłosy miasta. Pierwszy raz od przyjazdu. W chwili, gdy mężczyzna włożył klucz do dziurki, wybiegłem na zewnątrz. Po mgle nie zostało ani śladu. W oddali zobaczyłem bar i inne budynki. Zacząłem biec w ich stronę, z radości zerwałem z siebie koszulę. Upadła na ulicę, obok innej, już mocno przybrudzonej. W barze siedział jeden facet. Kogoś mi przypominał. Jakby, jakby to był dziadek recepcjonisty. Na mój widok zerwał się z krzesła. Wiedziałem, że w końcu ci się uda. Przeczytałeś karteczkę. Ja, zanim na to wpadłem, straciłem czterech klientów i siedemdziesiąt osiem lat. Tam nie czujesz upływu czasu, ale tu płynie normalnie, dodał, widząc moją minę. Spojrzałem w lustro. Facet z odbicia przymrużył oczy, oglądając swoją siwiznę i mnóstwo zmarszczek.